Coraz trudniej w dzisiejszych czasach wymyśleć nowy gatunek gry komputerowej. Zazwyczaj są to strzelaniny, yy, przygodówki, symulatory lub inne.
Za to bardzo mile przez graczy widziane jest ciągłe udoskonalanie tych gatunków, dzięki czemu otrzymujemy coraz to lepsze gry. Teraz chcielibyśmy pokazać grę, która przeszła szereg różnych ulepszeń i pojawiła się teraz w całkiem nowej, świetnej odsłonie, całkowicie po polsku. Swift trzy D. Swift trzy D to świetna strzelanina. Na początku gry wykradamy z bazy helikopter i wyfruwamy na szereg misji. Nasze zadania wykonujemy nie tylko na Ziemi, ale także w kosmosie, na Księżycu lub Marsie. Co więcej, czasem przyjdzie nam zejść na Ziemię i przesiąść się do jeepa. Misje mają różne cele główne, ale strzelamy właściwie do wszystkiego, co się rusza. Co chwila nadarza nam się okazja na zdobycie nowej broni, którą albo ktoś zostawił na Ziemi, albo pojawiła się po zniszczeniu wrogiego obiektu. Nasz pojazd oglądamy z góry. Grafika jest świetna, w pełni trzy D, obsługiwany jest również chip trzy D F X. Program został wydany już jakiś czas temu, ale teraz możemy podziwiać go w całości po polsku. Od gry praktycznie nie można się oderwać. Nacieszcie swe oczy tym widokiem, bo już za chwileczkę, już za momencik się wygra.
Uwaga, a teraz pierwszy konkurs. Do wygrania dwa egzemplarze gry Swift trzy D ufundowane przez naszego nowego sponsora Optimus Biz.
Pytanie brzmi, jaki tytuł nosił pierwowzór Swifa wydany przed laty na Spectrum, Amigę, Atari S T czy Commodore sześćdziesiąt cztery?
Odpowiedzi przesyłajcie oczywiście pocztą elektroniczną lub zwykłą z dopiskiem konkurs Swift.
Monika, czego się boisz najbardziej?
A ty?
Stanowczo dentysty. Pozdrawiam pana Witka. E, a już niemal pięć lat straszy nas wspaniała, klasyczna trylogia przygodowa Alone in the Dark. Trylogia Alone in the Dark to kolejny przełom w dziedzinie gier przygodowych. Wprawdzie dziś grafika trzy D i ruchome kamery i tego typu przedstawianie postaci nikogo nie dziwią, ale pięć lat temu, gdy gra powstawała, to było coś. W trzech częściach programu mamy opuszczone i nawiedzone domy, zjawy, demony, wielu przeciwników i wiele ciekawych zagadek. Nasz bohater, Edward Carnby, ciągle jest sam i ciągle jest w ciemności. Stąd nazwa Alone in the Dark. Po prostu pech. W pierwszej części odkrywamy mroczne tajemnice opuszczonej i nawiedzonej willi Derceto. W drugiej ratujemy porwanego przyjaciela, który jest przetrzymywany w kalifornijskiej posiadłości o kulinarnej nazwie Piekielna Kuchnia. W trzeciej części przemierzamy miasteczko pełne duchów rodem z Dzikiego Zachodu. Każda z części trylogii wprowadzała jakieś nowe udoskonalenia techniczne.
Każda jest prawdziwym wyzwaniem dla miłośników gatunku przygodówki akcji. Wszystkie trzy gry zostały teraz wydane jako trylogia. Jednak nie są to te same gry w jednym pudełku. Programiści ulepszyli niektóre elementy, w szczególności warstwę dźwiękową. Niesamowity klimat i ciekawe zagadki sprawiają, że Alone in the Dark jest niezwykle grywalna nawet po kilku latach. Co ciekawe, pudełko od gry świeci w ciemnościach. Konsole mają duży atut w trakcie wakacji. Są małe i łatwo możemy je ze sobą zabrać na wyjazd.
O ile tam, dokąd się udajemy, znajduje się telewizor.
No, ale popatrzmy, w co możemy sobie aktualnie pograć. Nareszcie doczekaliśmy się na PlayStation symulatora rajdowego z prawdziwego zdarzenia. Powiecie, jak to? Przecież są wspaniałe wyścigi Namco. No tak, ale V-Rally to nie gra zręcznościowa, lecz prawdziwy symulator. Warunki na trasie i zachowanie się samochodów jest niezwykle realistyczne, przez co gra jest trudna i starcza na długo. V-Rally stworzyło za przeproszeniem y, o dziwo Infogrames, znane dotychczas głównie z produkcji przygodowych. Poradzili sobie świetnie z tym zadaniem i dostaliśmy wspaniałą, ogromną grę. Mówię ogromną, ponieważ możemy ścigać się na czterdziestu pięciu trasach, używając aż jedenastu samochodów. Każdy z modeli zachowuje się bardzo podobnie do oryginału. Można grać tygodniami i wciąż trafiamy na nowe, jeszcze nieodkryte trasy. Niestety, a może i stety, musimy poświęcić trochę czasu na naukę jazdy, bo jak wspomniałem wcześniej, nie jest to gra typowo zręcznościowa, lecz przyjemność z odkrywania nowych niuansów rekompensuje nam wszystko z nawiązką. Jeśli pasjonujecie się rajdami z prawdziwego zdarzenia, to V-Rally powinna na stałe zagościć w waszej konsoli. A teraz niespodzianka dla wielbicieli strategii. Na P S X-a ukazała się konwersja znanej klasycznej już gry Transport Tycoon autorstwa Sida Meiera. Przypomnijmy, że w grze tej jesteśmy właścicielem firmy transportowej i walczymy z konkurencją o uzyskanie jak największych wpływów, rozbudowujemy naszą sieć połączeń, aby obsługiwać jak największy obszar kraju, staramy się zarobić dzięki temu jak najwięcej pieniędzy, by udowodnić sobie i innym, że jesteśmy gigantem transportu. W grze bardzo przyda nam się specjalna myszka do PlayStation. Bardzo dobra i myśląca zabawa stworzona przez człowieka, który dał światu cywilizację. Ray Tracer to połączenie wyścigów z walką na śmierć i życie. Oprócz tego, że pędzimy na złamanie karku po urozmaiconych miejskich trasach, to jeszcze rozwalamy po drodze samochody członków zbrodniczego syndykatu Czarnego Cesarza. Do naszej dyspozycji oddano różne maszyny z wieloma pomocnymi gadżetami, jak na przykład Super Nitro wtryskiem. Niestety, przeciwnicy również dysponują ciekawymi rozwiązaniami technicznymi i przyjdzie nam się sporo namęczyć, aby ich pokonać. Na końcu oczekuje nas walka z samym bossem. Potyczka odbywa się w nocy na ulicach Tokio. Ray Tracer to świetna, szybka zręcznościówka, która dostarczy wielu mocnych wrażeń.
Znajdujemy się w prawdziwych lochach. Zebrało się tu mnóstwo dziwnych stworów. Czy mogę zapytać głównoprzewodzącego i całego sprawcę tego zamieszania? O co tu chodzi?
Tym razem gościmy w podziemiach, podziemiach piekielnych. Po to, żeby pokazać Dungeon Keeper.
To dosyć nietypowa forma takiej prezentacji gry, prawda? Jak na polski rynek.
No cóż, może jak na polski rynek nietypowa, ale nietypowa jest gra. Jest to pierwsza gra, która stawia wreszcie na nas złych facetów.
A teraz tak trochę na poważnie. Gra powstawała prawie dwa lata. Czy to dlatego, że jest całkowicie po polsku?
Nie, nie. Premiera wersji polskiej jest w tym samym momencie, kiedy premiery wszystkich pozostałych wersji. Natomiast można powiedzieć śmiało, że w ciągu tego roku, który upłynął od momentu, kiedy gra jakby była już graficznie doopracowana, do momentu, kiedy wyszła, udało się tego ducha w nią wszczepić. Jest to prawdziwie diaboliczny produkt. I to mówię e, tym razem już pół serii.
I mam jeszcze pytanie, kiedy następna taka premiera?
Firma Bullfrog przygotowuje kolejną e, grę, która też jest jedyna w swoim rodzaju, a mianowicie Populous. I ukaże się już w tym roku.
Czy na premierę zaprosi pan nas na wyspę?
E, zobaczymy, zobaczymy. Może zaprosimy na przykład do namiotu szamana, bo tym razem nie tak jak w pierwszym czy drugim Populusie nie, jesteśmy bóstwem, lecz jesteśmy tylko pośrednikiem między tym bóstwem a ludem, czyli szamanem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo proszę.
No nie, no panie, no czekam na tę pizzę już od godziny.
Przepraszam bardzo, ale zaginął mój przyjaciel profesor. Czy nie widziała go pani?
Nie, a jak wygląda?
Pokażę pani. O tak. No nie ma się z czego śmiać. Czy pani wie, jakie mam kłopoty?
No jakie?
Podwójne.
Hej Vera, mam krawat, którego wymagałeś.
Wzorek Polinezjan Polka. Vera lubić krawat. Vera wpuścić do klubu za taki krawat. Vera wpuścić chłopca do klubu za taki ładny krawat.
Podwójne kłopoty Buda Tuckera to przykład na to, jak powinno się spolszczać gry komputerowe. Wszystkie dialogi są po polsku, aktorzy dobrze odtwarzają swe role, co więcej, idealnie oddają wszelkie niuanse wypowiedzi. Gdyby wszystkie przygodówki były tak wydawane w naszym kraju, to graczom żyłoby się o wiele ciekawiej. Niedługo zresztą spotkamy się w naszym programie z autorem polskiej wersji gry.
Czołem, jak leci? W porządku, Bud. Co ci podać?
Bohaterem przygody, jak można się domyśleć, jest Bud Tucker, chłopiec czasowo zatrudniony jako dostawca pizzy.
Poproszę kanapkę z żyrakiem.
Przyjaźni się z szalonym profesorem, który pewnego dnia wymyśla niesamowitą maszynę do klonowania.
To będzie wysoki rachunek, chłopcze. Co ci mogę podać?
Niestety, dowiadują się o tym także osoby niepowołane i profesor pada ofiarą porwania.
Hej, skąd wiedziałeś, że mam na imię Bud? Mam na imię Bud, jak każdego tak.
Nasz Bud wyrusza na poszukiwania. Na swej drodze spotyka wiele ciekawych postaci, bardzo charakterystycznych i śmiesznych.
Aha, no to takie fajne imię.
Gdy z nimi rozmawiamy, czujemy coraz większą wdzięczność dla tłumaczy. Nie dość, że możemy dogadać się po polsku, to jeszcze nie umyka nam cały szereg żartów wynikających z odpowiednich intonacji wypowiedzi. Gra jest przepełniona humorem i ciekawymi zagadkami, co sprawia, że stanowi świetną rozrywkę dla całej rodziny. Czy pamiętacie nasz pierwszy program tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku?
Zadaliśmy wtedy pytanie na temat gry Red Alert.
A teraz czas na kontruderzenie. Po premierze mega hitu, jakim niewątpliwie jest Red Alert, pojawiło się wiele nieoficjalnych wydań dodatkowych misji do tej gry. Jak przystało na produkt stworzony przez prawdziwych fachowców, misje są ciekawe i urozmaicone. Wprowadzono element czasu, w którym musimy zmieścić się z poszczególnymi zadaniami, aby ukończyć misję. Absolutną ciekawostką są bitwy z mrówkami mutantami. Są silne, krwiożercze i niezwykle inteligentne. Każdy, kto skończył Red Alert, powinien spróbować swych sił w Counter-Strike'u. Jest trudny, ciekawy i pozwala łatwiej przeżyć do momentu pojawienia się następnej części Command and Conquer.
Uwaga! Będzie konkurs! Do wygrania dwa egzemplarze misji Counter-Strike do gry Red Alert ufundowane przez I P S Computer Group. A pytanie konkursowe brzmi, kto jest autorem muzyki do gier Command and Conquer i Red Alert?
Odpowiedzi przesyłajcie oczywiście pocztą elektroniczną lub zwykłą.
A teraz rozwiązanie konkursu motorowego.
Do wygrania były dwa egzemplarze gry Motor Racer ufundowane przez I P S Computer Group.
Pytaliśmy o to, jaka inna słynna gra została stworzona przez Delphine Software. Do wyboru mieliście na przykład Fade to Black, Flashback czy Another World.
Nagrodzeni zobaczą się już za chwilę, a my spotkamy się z Wami oczywiście za dwa tygodnie.
Cześć!
Cześć!
Battle control terminated. Training. Training. Upgrade complete.
Program sponsorowany.